Nie wiem, czy dotarły już do Was najświeższe wieści z cywilizowanego świata, ale grupa G20 właśnie ogłosiła globalny plan, ramowy plan dla cyfrowych walut, dla cyfrowej tożsamości, generalnie dla cyfrowego państwa i siłą rzeczy scyfryzowanego obywatela. To jest bardzo ważna zapowiedź, która bardzo, ale to bardzo wpłynie na nasze życie w najbliższych dekadach. Więc dzisiaj darujemy sobie jakieś opowieści dziwnej treści o teoriach spiskowych, o cyfrowych zniewoleniach. Po prostu posłuchamy na sobie, poczytamy, co nasi dobrodzieje dla nas przygotowali. Zapraszam. Witam Was. Do wstępnego porozumienia doszło podczas szczytu G20 w New Delhi i zapowiedziała je indyjska minister finansów.
Laying the building blocks for a globally coordinated and comprehensive policy and regulatory framework for crypto assets. The global push for clearer policies on crypto assets has gained momentum under the Indian presidency, and a global consensus is emerging on the same. The presidency will support the IMF and the FSB, and FSB is also setting the contours of the regulatory framework for a globally coordinated approach to crypto assets. So the presidency, with the support of IMF and the FSB, is setting these contours. The IMF and FSB synthesis paper, about which I've spoken to the media earlier, including a roadmap. On that, I just want to give my observation. This synthesis paper delves into how the policy and regulatory frameworks developed by the IMF and the FSB, alongside the other standard-setting bodies, will fit together and interact with each other. This paper is now available in the public domain for all of you all to see.
Czyli na początku jest mowa o pieniądzach. Wiadomo, babcia jest ministrem finansów, mówi o Międzynarodowym Funduszu Walutowym, o FSB, czyli Radzie Stabilizacji Finansowej, o ramach prawnych, czyli standardach prawnych, które już zapewne zdążyli dla nas przygotować starsi, mądrzejsi. Zapewne popis, czy tam jeszcze inne lepsze zmiany, to wszystko klepną, będzie ogłoszony sukces ponad podziałami oraz aktywa kryptograficzne, czyli cyfrowa infrastruktura, przynajmniej Tak stoi w deklaracji przywódców G20. Cyfrowa infrastruktura publiczna, DPI, i sobie ten skrót zapamiętajcie, bo będzie się coraz częściej pojawiał. Nie mówię o ten materiał, ale generalnie w internecie i w mediach. Cyfrowa infrastruktura publiczna, DPI, jako ewoluująca koncepcja, jako zbiór współdzielonych systemów cyfrowych, zbudowanych i wykorzystywanych zarówno przez sektor publiczny, jak i prywatny, w oparciu o bezpieczną i odporną infrastrukturę. Może być budowany w oparciu o otwarte standardy i specyfikacje, a także oprogramowanie typu open source. Może umożliwić świadczenia usług na skalę społeczną. No tutaj mamy gładkie słówka o otwartych systemach, o open source, ale wiadomo, że to wszystko, przynajmniej u nas w Europie, zagospodarują giganci typu Microsoft. Zresztą o Billu Gatesie też za chwilę będzie. Należy przypomnieć, że Hindusi już parę lat temu zaczęli wprowadzać cyfrową infrastrukturę. Kiedyś czytałem, że to jest relatywnie niewielki koszt, przynajmniej jeżeli chodzi o rozwiązania indyjskie. Generalnie chodzi o płatności za pomocą kodów QR, to się nazywa UPI Payment, oraz o sieć kamerek, czy na ulicach, czy w budynkach i miejscach użyteczności publicznej. Na filmikach widziałem, że to czasem wyglądało w bardzo amatorski sposób. To wszystko było porobione, jakieś kamerki na kablach wiszące, kamerki, które wyglądały jak kamerki internetowe. Jednak oczywiście no, miały funkcję sczytywania danych biometrycznych, no i póki co to wszystko jakoś działa. No i teraz pytanie o obligatoryjność, no bo u nas póki co w sklepie sprzedawca może nie wyrazić zgody na zamontowanie terminala kart płatniczych, a szukając sobie informacji na temat tego całego UPI Payments, no to widziałem filmiki, gdzie ludzie na ryneczkach, starsi ludzie, no, którzy widać, no, że no, nie są ogarnięci w cyfrowym świecie, z tego korzystają. Czy jednak Indie nie idą w kierunku przymusu? Tutaj mamy przykładowy filmik, widzimy starszą kobietę, co zaraz zobaczycie, która no, handluje parą owocami, jakimś ziarnem, trzy miseczki na krzyż, nawet nie ma stoiska, tylko siedzi na ziemi i kiedy przychodzi do płatności, no to babuszka pokazuje kod QR.
Online देना।
Czyli nowoczesność w polu i w zagrodzie. Nie pytajcie mnie, w jaki sposób oni ustalają cenę, bo tutaj widzimy tylko skanowanie. No ale no wygląda to w bardzo podobny sposób jak w przypadku znanych i lubianych paszporcików covidowych. W sensie, że znany i lubiany to mówi Ursula von der Leyen. Sztuka polega na zbudowaniu publicznej infrastruktury cyfrowej, która będzie interoperacyjna, otwarta dla wszystkich i budząca zaufanie. Podam jeden przykład, który jest dzisiaj rzeczywistością. Wielu z Was zna cyfrowy certyfikat COVID-19. Unia Europejska opracowała to dla siebie. Model był na tyle funkcjonalny i cieszył się takim zaufaniem, że 51 krajów na 4 kontynentach przyjęło go bezpłatnie. Chyba nie muszę Wam przypominać, że ten nowy, wspaniały cyfrowy system będzie fundamentem dla zrównoważonego rozwoju, czego nie ukrywa Bill Gates, jeden chyba z głównych dostawców infrastruktury, w sensie firma, w której ma udziały, tak to nazwijmy. Grupa G20 osiągnęła przełomowy konsensus w sprawie roli cyfrowej infrastruktury publicznej jako kluczowego akceleratora celów zrównoważonego rozwoju. Z optymizmem patrzę na potencjał DPI w zakresie wspierania bezpiecznego, zdrowszego i bardziej sprawiedliwego świata. Brawa dla premiera. Bill Gates najprawdopodobniej miał na myśli model gospodarki o obiegu zamkniętym, czyli przejście z modelu posiadania na model permanentnego wynajmu. Oczywiście własność prywatna zostaje, no bo ktoś będzie musiał mieć te wszystkie gadżety, które w dobrej cenie będzie nam w kółko wypożyczał. Zresztą mówi o tym architekt indyjskiego systemu. Puścimy sobie troszkę dłuższy fragment, bo on mówi na przykład o automatycznych podatkach czy masowym zbieraniu danych na przykładzie akcji wyszczepiania przeciwko COVID-19.
Vaccination had to happen. The government built the CoWIN platform, which allowed India to have 2.5 billion vaccinations in 2 years. And you could go anywhere in the country, get a vaccination. You got a vaccination certificate in real time, and you could show it anywhere you went, in India or abroad. And the data from this enabled real-time observability of how things were going. So digital technology and DPI has been fundamental to the fabric of India's development. And there are many other applications. India, for example, today has a completely digital tax system. So both our income tax and our indirect tax is completely digital. Everybody pays digitally, which is again, advancement done under Finance Minister Sitharaman in the last 4 to 5 years. We have a very streamlined system on the roads with our FASTag. FASTag was built by the Highway Ministry, does 2.5 billion transactions a month, and all toll collection today is the same standard thing across the country. So the idea of digital infrastructure is now sort of occupied and taken root everywhere, and that's very important.
Now, as we go forward, we believe this approach of digital public infrastructure can also help on climate adaptation and mitigation. For example, one of the things which will happen in climate adaptation is you want to give anticipatory financing for building more resilient homes in anticipation of higher sea levels or whatever, and you can do that using DPI or using ONDC, which is our, again, another great innovation to create an open network for commerce. We can create a circular economy where things get recycled.
No tak jak mówiłem, żadnych scenariuszy z dupy, żadnych wizji od czapy, żadnych teorii spiskowych, tylko oficjalne zapowiedzi i deklaracje.
Przeklinam ich ogółem.
Oczywiście w mediach to będzie podane w inny, bardziej dostępny sposób. Będzie to podawane za pomocą języka korzyści, więc cieszmy się tu i teraz, póki to towarzystwo między sobą było szczere i cieszą się z nowego systemu, który dekadami będzie się rozwijał, a my będziemy jednym z ostatnich pokoleń analogowych. No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, jeżeli macie czas, zapraszam Was na zakładkę wideo, byście mogli sprawdzić, czy żaden z ostatnich filmów Was nie ominął, czy zaciekawiłby Was, zainteresował jakiś jeden, któryś z filmów, które Wam umknęły. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.